Hajo, z tej strony lavsik i witam was w kolejnym odcinku z Pokémon FireRed LeafGreen SoulLink z Norterem. Kurwa, pora na epicką walkę z epickimi mną. Dobra. W drogę, weszłem już.
No, elo. Co za monolog.
Zobaczmy. Zobaczmy, kim ona jest. Kim jest?
Welcome to Pokemon League. I am ready of the Elite Four. And no one can the best me. When it comes to icy Pokemon, freezing moves are powerful.
Super free.
Your Pokemon will be at my mercy when they are frozen solid. Hahaha, are you ready?
Ha, ha, ha. Tak.
Let's see your Ice-type Pokemon.
A cię zaskłało.
Is it Ice-type Sudowoodo? Jaka szkoda, że akurat miałem wydupczana.
A ja mam Magneton. O, jaka szkoda, że mam stalniaka na pierwszym.
Aggron, kolejny.
Earthquake.
Brick Break. Ej, to wygląda, jakbym ja już tu był i akurat wziął tego Pokemona tutaj, żeby nie przegrać.
Lol, ja.
Bo akurat wydupczan z Brick Breakiem jest idealny.
Ja mam Jirachiego. Earthquake? Chyba nie lata, co? Chyba nie.
Graveler. Ja nie mogę, naprawdę jednym atakiem rozwalę trenera? No, level up.
Wow.
Koniec.
Wow, szybko. Ja dopiero biję drugiego. Nie wiem, jak ty to zrobiłeś bez przyspieszenia. Tak szybko.
Nie przyspieszałem wcale. Ja po prostu szybko klikam, szybko czytam.
Co? Aha, no, no.
Jesteś słaby. Dobra, idę dalej.
Poczekaj.
Dobra, nie zacznę walki. Obejrzę, co tu się dzieje.
Metang, Earthquake.
Coś tu miga.
Coś tu mi. <laughs> Aha. Podlecz se poki. Kurde.
Z czego? <laughs>
Cicho.
Fajnie było mieć PP.
Doomstrike atak? Co mi się stało?
Eliksir.
Właśnie nie pamiętam, czy mam. A raczej chyba nie kupowałem takich rzeczy, niestety.
Ja mam coś mało. Ale wątpię, żeby się wszyscy zdarzyli tacy z stone typami, które mogę jechać na strzała.
Nie wiem, mi się kończą Earthquake'i.
Będą jeszcze normale, żebym wyrzucił te wszystkie brick breaki.
Liar, no w sumie zmienię sobie pokę na Sirena.
A i długo jeszcze?
Tak. Jeszcze dwa poki. Bo trzeba nie być tak szybki. Aggron? Ej, moja też ma Aggrona. W ogóle twoja była jaka? Kamienna?
Kamienna.
To moja była stalowa.
Dobra, teraz...
Żelazna dziewica.
LOL, a skąd wiesz?
Nie wiem.
No właśnie. Jeszcze tylko sobie Earthquake'ów odnowić trochę. Eliksir? Nie. Mam jakiś eliksir, ale nie eliksir. Berry Punch, open. Leppa, leppa berry. Trzymaj stalniak. Earthquake. Żryj tą jagódkę. Dobra, to dawaj drugiego. On był normalnie walczący. Sprawdźmy, co ma teraz. Już to nie stoję przed nim. Już możesz rozmawiać.
Let's go.
Jestem Bruno. Bajk potężny.
Fighting Pokemon. Tak, no change.
Tym, tym, tym.
Down with superior power. Huhach.
Huhach. Bruno chce się bić. Wolverine. O! Zaczynamy.
On ma 5 Pokemonów tylko.
Dobra.
Kingdra.
Czyli wodno albo lodowy u mnie jest. Weź go z Metal Claw'a. Jesteś lodowy, to to ładnie walnie. Kurde.
Energy.
Liczyłem, że więcej go walnę.
Bauleaf.
<laughs>
That's enough, Bauleaf. Okay. Agility. Beat Sharply Throws.
Zróbmy tak. Dawaj, idź ty, Siren.
O cholera. Nie to chciałem użyć. Przez przypadek coś wcisnąłem.
Blizzard. Co za gnojek.
Synthesis. No dobra.
Typ użył Haila, a później Blizzarda. Tak, Tix.
Lol.
Lol nie trafił z Blizzarda w gradzie. Ha, ciota. Poszedł spać. O, ale ty go dużo bijesz.
Two times. Wow. Zaraz ci pokażę. Zmienił Pokémon.
Oszukał cię.
Shelgon.
No, znowu poszedł spać.
Shelgon jest czysto smoczy, nie? O, na hita zszedł, gry szedł.
Ta.
Haha, super. Ej, ale to jest wolne.
Typ wstaje i idzie spać.
Lol. Salamence. Przydałby mi się Ice type. Yes, I will change the Pokémon. Na przykład na Catchkins. Pewnie, że na Catchkins. Cyk, Catchkins.
<laughs> Użył Full Restora. <laughs> Nienawidzę cię, Bruno.
Zobaczmy, jak wydupia Ice Beam. On nie użył Protect.
No razy 4 w niego.
O cholera. Ale on użył Protect.
No, byłby razy 4.
To razy 0. Skubaniec. Zażyje mi wszystkie Ice Beamy.
Spoko, on mi zużyje wszystkie bajty. Co za irytujący człowiek.
Zmienił? Nie. Poleciał.
Poleciał.
Skubany. Dobry jest.
Pajek leci, pajek, no.
Dobry jest.
Poszedł spać, znowu miał strzała.
Mam nadzieję, że jest szybszy. Jest szybszy.
My God.
Ale ja jestem inteligentniejszy. Yeah. Psst. O, jak schodzi. Ojejku. Super efektywnie.
Walczy cały czas z jednym pokiem.
Ej, tak w ogóle to Kingdra jest też typem smoczym, tylko wodnym?
Ta, smoczowodna.
Smoczowodno. Kurna, woda jest odporna na ice type.
Poszedł.
Więc trzeba zwrócić. No nie, nie to kliknąłem. No nic. Trzeba kombinować. Agility. Dobra, zmienimy.
Było trzeba tak od razu zrobić. Dobra.
I'm gonna do what's called Programmer move.
Cloyster.
Programmer.
Programmer, what the?
<laughs> Podlewaj mnie wodą. Dobrze, dobrze.
<laughs> Podlewaj mi wodą.
Teraz będzie dupnięcie. Uwaga. W tym ataku.
Pa, pa. Teraz dupnie, pa, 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 teraz pa.
Pa, pa, pa. Patera, pa. Uwaga.
Dobra.
No to było do przewidzenia.
Walrein, zostań.
Kingdra.
Meteor masz.
Co ty jeszcze masz? Vibrava. Ice type jakiś na ciebie coś gdzieś.
Aha. Metal Claw.
Kaczkę.
Dobrze.
Vibrava. Co może mieć Vibrava?
Walrein kolejny.
Raczej nic elektrycznego, nic trawiastego, więc kaczka będzie okej. Nawet z połową HP. Nie?
Ryzykownie.
No pewnie. Ale jestem pierwszy.
Wow. Nie przeczytałem, co wystawia, fuck. Sfil, dobra.
Super effective. Dragonair. No, I won't change Pokémon.
Dobra.
Fajnego ma speeda, Kaczkens.
Metal Claw. Pyk.
Ja po prostu jest wyekspiony.
Dobra. No z dwoma pierwszymi nie powinno być jakichś większych problemów.
Udało mi się zabić Bruno, tego fighting typa.
Mi też. U mnie był lodowym typem. Był taki jak pierwsza typka powinna być.
Dobra, teraz trzeba wyleczyć Pokémon.
<laughs> Lol, z czego? Lelunie Freshwater. Trzymaj mental, przyda ci się. Jeszcze raz? Nie, dobra.
Dobra, to co?
Jeszcze.
Trzeci teraz?
Czekaj, sprawdzę ataki.
Znaczy, stoję przed następną typką, która normalnie jest duchowa.
Momencik. Nie ty.
Sprawdźmy, co ma tym razem.
Catch cans, item.
You will pay.
Nie item. Summer. Ile ja mam jeszcze? 4. No, wystarczy. Okej, lecimy dalej. O, babunia.
Puszka.
Agata. Old Handsome. Let's go. Shadow.
Chodź się bić, Agato. You will pay.
Agatka.
Duchowa Agatka.
Tak.
No normalnie. O, szakl, robak albo kamień.
Banette. Też duchowa.
Lol. <laughs>
Cholera. Akurat fighting type.
Earthquake.
Jak to jest w końcu z tym psychicznym, duchowym?
Obie się biją nawzajem.
Stajemy przy... Trochę mało. O, nie trafił podpaleniem.
Ale mi dupnął!
Nie strasz.
Całe 150 HP naraz.
Shadow Ball.
<laughs>
O. No, 105.
Ora. Wata, idź ty.
Jak nie trafię, to leżę. Full restore! Nie! A no tak, dobra, on traci turę, jak robi restora.
No.
Dobra, trzeba zmienić. Co tu może się stać? Shadow Ball, Shadow Ball. Ghost type jest słaby na normal.
Mhm.
Na normal.
No to normalnie, znaczy Ghost nie bije w normal, normal w Ghosta też nie bije. Dragon Dance.
Czekaj, a Sronic jest normal rock?
Kamień. Nie.
Nie, rock tylko.
A nie tylko ground?
Nie, rock chyba. Może ground. Cholera.
Zboostowałem się dwa razy Dragon Dance'em. <laughs> Fly. I wanna fly away.
I believe. Baolif. Shadow Ball. Że się wspomogę syntezą. Ja pierdzielę, kryt.
Najgorzej.
Oh my god.
Żeby Shuckle był takim problemem.
This is hard.
Poszedł spać. No i siema, z tej strony oczywiście lavsik, tak. Tak, to ja. To ja znowu przerywam wam oglądanie Soul Linków, ponieważ może jak kojarzycie lub nie, jakiś czas temu miałem problemy z lapkiem i tam jakieś różne rzeczy mi się dziwne działy, co nie? No. Niestety ten odcinek Soul Linków dosyć mocno ucierpiał na tym.
No i wywaliło końcówkę tego odcinka, więc no niestety reszty walki z Agatą nie zobaczycie. A żeby powiedzieć wam mniej więcej co się tam działo, to no niestety, ale w tym fajcie zginął słonik. Słonik Nortera został zamordowany. I gdy będzie kompilacja śmierci, to niestety tej śmierci nie zobaczycie. Pewnie wyrzucę fragment tego, co teraz mówię, więc no niestety stało się i się nie odstanie. Jak to mówią, co się stało, to się nie odstanie, kurwa ziołość, no to ludzi mordują, tak. No, ale tylko tą końcówkę tej walki stracicie. 5 minut chyba, jak się nie mylę, mniej więcej zostało ucięte. Więc no niestety muszę się z wami sam pożegnać w tym odcinku, więc dzięki za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę. Widzimy się w następnym odcinku za tydzień, jak będziemy walczyć z Lensem i Czempionem. Na razie i cześć, bao.